Czy serio mój skin jest jakiś ładny? No nie wiem, fajna, fajna ta fryzura dosyć wyszła, tak jest tego brązowego.
No hej, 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 ale i tak my się tylko teraz widzimy dosłownie, bo już robimy cięcie, ponieważ musimy E Q będziemy zbierali.
Dobra, może ja zrobię cięcie i może widzimy się po opadnięciu ścian, co wy na to?
Ja idę
No, widzimy się
No.
sprawdzać, czy nikt enchantu nie zabrał.
za moment.
Okej. Nie, no, bo...
Czekaj. Witajcie po cięciu, już opadły ściany, jesteśmy na bardzo pro.
Dobra.
Czekaj, ja jeszcze mam normalnie, jeszcze trzy kreski mi brakują do levela, tak sobie dupki zenchantuję jeszcze.
Nie, ja to rypię, ja to rypię, ja już idę. Segreguję E Q i idę. Rypię to.
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Dawaj, chodź, chodź już, ryp to.
Czekaj, jeszcze tego level. Dawaj, no szybko dropnij jeszcze coś. No dawaj. Dobra, mam pierwszy level.
O, come on. Ja wezmę enchant jeszcze.
Protection. Dawaj, wiesz. Dobra, ja jeszcze.
Wezmę jeszcze, jeszcze wezmę, bo może coś od kogoś wypadnie i będziemy mogli zenchantować sobie. Okej, okay, wyłażę.
Dobra.
Okej, ziomale, dzisiaj
Au! Fuck! Pomóż! Pomagam. Dobra, patrz.
sklepałem go.
Dobra, bo ja, bo wiesz, bo mi od tyłu zawsze.
Czekaj, H P, H P.
Ja też.
Nie miał nic ciekawego.
Nie.
Nie miał, nie miał.
Szkoda, że pokoks. O, tu jest kolejny. Ale bez seta, tylko ma żelazny mieczek.
Okej, ty go skillnąłeś, ale ja teraz będę się rzucał, bo chcę pozarabiać. Chcę, chcę trochę wiem zarobić. Ja tu, ja tu gram, nie gram długo, dla... O! Jest! Widzisz? Niki już są zmienione, zieloni są nasi i tak. Dlatego ja lubię być zielony.
No. O, tutaj jest czerwony. On ma koksa.
I, i co, i tak mu przełamiemy.
No nie? Seta nie ma jeszcze.
Aha, on chce chyba na drzwi... Tak? Czy co on chce zrobić?
Jest! Dwóch sklepałem.
Mam pięć diaksów!
Ta, a ja mam ich potki.
Ja też mam jedną na slowness.
Ja mam koksa!
Jednego?
Tak! Ale koksa!
Fuck.
I mam potkę Herkulesa.
Czyli? Czego?
Taką, tak, czy nie pamiętam, właśnie zaraz zobaczę. Y, Obstruction y, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Co to jest obstruction?
Y, takie coś. Poczekaj, nie miał nic. Okej, gdzie, gdzie ty?
Aha, nie.
Bo
Ja jestem tutaj na górze, gdzie były koksy. A ty?
tak, na samej górze tej środka, to uwaga, bo się już do ciebie idą.
Tak.
Ale ja już się buduję tu.
Ja mam pięć diaksów, szybko drewno, mam, mam! Szybko robię sobie hełmik, bo tylko jego nie mam zenchantowanego.
Zginę.
Tak?
Tak.
Zginąłeś? Czy jeszcze żyjesz?
Dwa serca. Proszę cię, idź na samą górę.
Tak, tu jest czerwony już.
No ale chodź tam, on ma diamentowy miecz, a ja mam trzy serca.
Znaczy, jestem. Jestem na górze.
Jest.
Jest dwóch czerwonych na górze.
Ja, ja, ja spróbuję ci też jakoś pomóc. Taktycznie. Okej? Okay? Dajesz radę?
Tak.
Okej, ja, ja tam już będę szedł powoli. Ale muszę uważać, bo mi się H P zregeneruje.
Góra? No naprawdę uważaj.
A jak nie, to wezmę sobie tego Abstractiona.
Ja mam na slowness tylko.
Wezmę sobie zaraz tego Herkulesa, jak będzie chciał skoczyć. Albo mam pomysł!
Jest tam dwóch czerwonych, ale nie widzę jakie mają
Bo to, to jest wysoko, ty, ja zaraz skoczę, ja zaraz skoczę. Może masz jakąś szansę wyjść z tego z...
Widzę ich rzeczywiście ma diaksowy mieczek. Chyba idę na niego, bo on chyba... Awczy?
Bo to jest...
Tam mało żyć.
O! Strange!
Tak, ale zlamiłem.
Jest Apollo, mam jeszcze pod Apollo. Jestem... Ja się zaraz muruję.
Dobra.
Kurde!
Co?
Dobre pot... Mają dobre łuki. I tam jest jakiś przeciwnik. Spokojnie, ja tu wiem, co robić. Wiem, co robię, ale musisz mi bardzo pomóc. Bo oni już tu...
Czekaj, bo mi się jeszcze dwa serca zregenerują i ja chyba na nich idę.
Skoczyłem!
Co?
Jest! Apollo wziął! LOL! To ma takiego sprinta!
Co?
Jest Konrad! Konrad, proszę cię, pomóż mi! Jest Konrad, na szczęście. Okej, ja mam mało H P, Konrad. Pozdrawiam tego Konrada, bo on dosyć spoko był. Szkoda, że mu to żelazo zarypać, nie ma całego seta, ale dosyć ma spoko, spoko. Czekaj, ja ci, ja ci tutaj coś dam, Konrad, weź buty.
Fuck. Ale mam lagi trochę.
No, ten Konrad ma cały żelazny set. On mi pomaga, ja, on jest ze mną w sojuszu, bo on jest ze mną, z nami w teamie. Wygrywamy, wygrywamy te Wallsy.
Nie! O! Przez te lagi prawie bym skoczył.
Ty tam jesteś? Ty jesteś na dachu?
Nie.
Skacz! Skacz!
Nie! Fuck. Tu jest diaksowy miecz!
Skacz do nas!
Enchantowany. Ja chcę go podnieść.
Unbreaking jeden, gorszy niż nasz. Czy ty, czy, bo jeśli masz sharpness.
No.
Mam Herkul. Ty, uwaga, mam...
Ale mam lagi, czekaj, ja ściętuję i widzimy się za moment. Dobra, witajcie na deathmatchu. Jesteśmy nasza czwórka na jakiegoś typ, na jakichś dwóch typów. Teraz się klepać.
Ty może sobie kupisz koksa jednorazowego.
Tak, nie starczy mi. To jest jakiś nos.
Aha.
Fuck. Kto padł? Konrad. Fuck, mam lagi trochę.
On nieźle...
Zjadłeś koksa?
Nie. Zaraz biorę Herkulesa!
A. Wziąłeś?
No, ja mam serduszek!
Ile?
Mam jakieś sto serduszek!
Tak? To dawaj.
Kurde, musicie mnie obronić.
Czemu? Ale to jest słaby typ.
A.
Nie, żyjesz. Dawaj na niego obaj. Dawaj, raz, dwa, trzy, jedziemy na niego.
Bez koksa. On ma koksa.
Kolejnego, fuck. Skąd to ma tyle tych koksów?
Bo muszę łamać tego koksa.
Klepa. Sami jesteśmy.
Fuck!
Nim.
Pomóż!
Poświęcę się.
Dedłeś? No to ja też pewnie.
Tak.
Bo ma jeszcze koksa tego ze strony tego. No i dedłem. No ale była ciekawa rundka, naprawdę. To my chyba się żegnamy. Jeśli film się spodobał, zostawcie,
Nasza pierwsza dobra rundka z Wallsów.
zostawcie łapkę lub suba i my się z wami żegnamy. Siema!